No i jestem w drodze do klienta z rybami. Słuchajcie, będzie taka opcja, zobaczymy jak dalej, ale na pewno na początku firmy, że będę mógł przyjechać do Was, tak do 250 km od Białegostoku. Auto mam w gaz, więc myślę, że te 250 w jedną i w drugą to będzie koszt około 150 zł. Więc tak naprawdę nie jest to jakaś kwota. Oczywiście mile widziana kawka, jakiś mały poczęstunek, tak żebym mógł chwilkę sobie odsapnąć. Więc widzicie, co dostajecie. Wiadomo, ryby to ryby, fajnie zobaczyć. Dobra, jadę dalej. Dobra, już.
Pamiętasz to?
Rybki dojechały do klienta. Były zamówione.
Akurat
Klient sobie wybrał z długiej listy. No i wprowadzamy do akwarium. Dobra. Ryby będziemy rozpakowywać i wprowadzać do akwarium. Tutaj tylko same ryby.
pokażę ci serduszko.
O. Tutaj takie akwarium u klienta. No i wracam od klienta. Słuchajcie, żadne warunki nie są mi straszne. <laughs> Droga zalodzona.